Panią Barbarę Sańko, Zachodniopomorski Okręgowy Związek Bokserski jako sędzia ringowy. W narożniku czerwonym Tomasz Kiernozek, U M K S Wiktoria Ostrołęka. Zapraszamy, Tomaszu, bardzo proszę. W narożniku niebieskim Błażej Surowiec, K S O Ostrowiec. Ring wolny, runda pierwsza. I drugi pojedynek kategorii wagowej do siedemdziesięciu pięciu kilogramów. Tomasz Kiernozek, Wiktoria Ostrołęka, narożnik czerwony, Błażej Surowiec, narożnik niebieski. Pierwsze sekundy tego pojedynku, wzajemne badanie się i ewentualnie przemyślenia, czy można zaskoczyć przeciwnika. No sprytnie teraz Surowiec troszeczkę to jakby popchnął swojego rywala do, do przodu, bardzo dyskretnie to zrobił i wtedy zadał cios. Niemniej jednak sędziowie punktowi nie.
Przejdźcie się gdzieś dalej, bardzo proszę. A tak patrzę. Ta służba tutaj tak działa, ta ochrona, że już nie chcę nic mówić.
Prowadzenie Surowca jeden do zera. No myślę, że Kiernozek tutaj powinien bardziej zdecydowanie zaatakować.
jeden do jednego po rundzie pierwszej. Narożnik czerwony Tomasz Kiernozek, klub Wiktoria Ostrołęka. Urodzony jest w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Toczy dzisiaj swój trzydziesty siódmy pojedynek. Jego przeciwnik z narożnika niebieskiego Błażej Surowiec, klub K S O Ostrowiec. Urodzony jest w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, a toczy dzisiaj swój trzydziesty czwarty pojedynek. Ring wolny, runda druga. Druga runda pojedynku Kiernozek-Surowiec. Po pierwszym starciu wynik jeden do jednego. Spokojna walka. Tutaj wydaje mi się troszeczkę lepsze wrażenie robi reprezentant K S O Ostrowiec, ale w swoich atakach na pewno mógłby troszeczkę więcej zrobić. Niemniej jednak bardzo ostrożny boks i z jednej, i z drugiej strony. A wykładnikiem tego jest punktacja po rundzie pierwszej. Wzajemne czarowanie się, a tutaj w klinczu takie przyjacielskie poklepywania się i to jeszcze w tył głowy.
Dziękuję, nie mam pytań.
dwa do jednego. Objął prowadzenie Kiernozek po tym zwarciu gdzieś tam ku swojemu szczęściu sędziowie zaliczyli jakiś cios, ale już Surowiec wyrównał stan pojedynku na dwa do dwóch.
No tutaj troszeczkę mamy takich rzutów, padów.
No, nareszcie. Proszę. No. Patrzcie, jak, jak powinno się w ringu zareagować. Panowie sędziowie ringowi. No.
cztery do dwóch dla reprezentanta Wiktorii Ostrołęka po dwóch starciach. A do kolejnego pojedynku przygotują się już zawodnicy plus osiemdziesiąt kilogramów. W pierwszej walce narożnik czerwony Dawid Pilarz, narożnik niebieski Kantorowicz Szymon. Obsada sędziowska tego pojedynku w ringu Mariusz Mikucki. Sędziowie punktowi stanowisko numer jeden Tadeusz Pliszak, dwa Piotr Topolewski, trzy Barbara Sańko, cztery Ewa Turkowska, pięć Andrzej Rajkowski. Sędziowie czasu panowie Lisowski i Cieślak. Ring wolny, runda trzecia. I trzecie starcie. Tutaj od samego początku ruszył zdecydowanie Surowiec, niemniej jednak został skontrowany prawym prostym przez Kiernoska, ale również sam zadał cios i jest pięć do trzech, sześć do trzech już w tej chwili dla Kiernoska. No tą trzecią rundę Kiernosek naprawdę zdecydowanie wygrywa i uciekł już swojemu przeciwnikowi na osiem cztery, ale prezentuje w tej rundzie bardziej dojrzały i skuteczniejszy boks.
O, no to co chociaż to zrobił.
Surowiec tak troszeczkę, no powiedzmy szczerze, chce zrobić dobre wrażenie, ale, ale w tych swoich atakach troszeczkę się gubi, nie trafiając ciosami. No tutaj ta szkoła lewego prostego w wykonaniu pana Mieczysława Mierzejewskiego, trenera z Ostrołęki, zdaje egzamin. Nie ma to jak stare sztuki bokserskie, lewy, i dopiero wtedy jest szansa trafić, trafić prawym prostym celnie swojego rywala. jedenaście do czterech, końcowy wynik dla Kiernozka.
Ładnie by było tu, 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 tu.
Na punkty jedenaście do czterech zwycięża Tomasz Kiernozek, Wiktoria Ostrołęka.